Tak mówi Pan Bóg: krzycz na całe gardło, nie przestawaj, podnoś głos Twój jak trąba, wytknij mojemu ludowi jego przestępstwa i domowi Jakuba jego grzechy. Szukają mnie dzień za dniem, pragną poznać moje drogi, jakby naród, który kocha sprawiedliwość, nie opuszcza prawa swego Boga. Proszą mnie o sprawiedliwe prawa, pragną bliskości Boga. Czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś? Umartwialiśmy siebie, a Tyś tego nie uznał. Otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie i uciskacie wszystkich waszych robotników. Otóż pościcie wśród waśni i sporów i wśród bicia niegodziwą pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, żeby się rozlegał zgiełk wasz na wysokości. Czyż ja taki post jak ten wybieram sobie w dniu, w którym się człowiek umartwia? Czy zwiesić głowę jak sitowie i użyć woru z popiołem na posłanie, czyż to nazwiesz postem i dniem miłym dla Pana? Czyż nie jest raczej ten post, który wybieram? Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić wolno uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków? Wtedy Twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie Twe zdrowie. Sprawiedliwość Twoja poprzedzać Cię będzie, chwała Pana iść będzie za Tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, a On rzecze, oto jestem. Bardzo ważną myśl otrzymujemy na początku postu. Te pierwsze dni postu, one nas tak wprowadzają w ten post, trochę wyjaśniają, co to znaczy post, jak trzeba pościć i jaki post Pan Bóg chce widzieć. Że czasem jest taka, można powiedzieć, obłuda, że z czegoś rezygnujemy, wyrzekamy się, czegoś nie robimy w czasie postu, czegoś nie robimy w czasie postu, czegoś nie jemy, przeżywamy coś i chwalimy się, ale proszę bardzo, jak ja poszczę, rzeczywiście ja nie jem mięsa, cukierków, czegoś jeszcze, nie korzystam z komputera. Możemy wyliczać długo, czego my nie robimy, ale pytanie, czy Pan Bóg jest z tego zadowolony, czy Pan Bóg tego chce. I Pan Bóg dzisiaj pokazuje, ale czy o to chodzi w poście? Czy to jest post, który ja wybieram? I pokazuje, otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie, uciskacie wszystkich waszych robotników, pościcie wśród waśni i sporów i wśród bicia niegodziwą pięścią. Nie pośćcie tak. Bardzo mocne słowa, że wśród waśni i sporów i pytanie, czy my nie pościmy wśród waśni i sporów? Czy nie jest tak, że może my sobie wzięliśmy postanowienie na post? Wcale to nam nie przeszkadza w tym, żeby się kłócić, jak żeśmy się kłócili wcześniej, żeby obrażać kogoś, żeby krzyczeć na kogoś, denerwować się, żeby jakieś były nieprzyjemne relacje między ludźmi. Nie, nie może tak być. Jak pościmy, to ma to wpływać na nasze relacje do ludzi.
I postu nie ma być widać po tym, że ktoś widzi, ja schudłem, ja czegoś nie jem, ja tu się wszystkim chwalę, że czegoś nie jem, bo jest post. Post ma być widać po tym, że jestem bardziej życzliwy i dobry dla ludzi, że mam więcej miłości w sobie. I dalej słyszymy piękne słowa, czy nie jest raczej ten post, który wybieram? Czyli Pan Bóg ma wybrać post, a nie my. My mamy zapytać Pana Boga, czy to postanowienie jest dobre, czy Ty tak widzisz mój post, czy ja tak powinienem się zachowywać w czasie postu i jaki post wybiera Pan Bóg. Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić wolno uciśnionych, wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzać w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków. Czyli cały czas otwartość na innych, zwłaszcza na potrzebujących. Relacje z drugim człowiekiem, tam gdzie mogę coś zrobić dobrego, tam gdzie mogę czegoś nie zrobić złego, tam mam to robić, czyli post, który Pan Bóg wybiera, otwiera nas na drugiego człowieka. I to jest właściwy post. I wtedy ma sens to, że ja czegoś się wyrzekam. To nie znaczy, że ja nie powinienem się niczego wyrzekać, nie powinienem żadnych postanowień, ale żebym zwrócił uwagę, żeby nie było tylko tak, że zewnętrznie przeżywam ten post, czegoś nie jem, czegoś nie piję, czegoś nie robię, a wewnętrznie nic się nie zmienia, a zwłaszcza nie zmienia się w relacjach. Nie zmienia się w relacji do drugiego człowieka, do innych ludzi. Tutaj zawsze, kiedy ten fragment czytam, przypomina się taki humor, anegdota. Pewnie już nieraz opowiadałem, ale warto to wspomnieć, bo to fajnie pokazuje post, że napadł jakiś bandzior na człowieka, który był w kurtce i chciał go zabić, już z nożem wyskoczył do niego, już prawie go zabił, ale nagle kurtka się rozsunęła i zobaczył koloratkę, zobaczył, że to jest ksiądz. Gdzieś się obudziło w nim jakaś wiara, jakiś szacunek do księdza, więc mówi, a nie będę zabijał księdza. Przeprosił, że napadł, no i ksiądz w takim geście miłosierdzia, że mu przebacza, wyciągnął z kieszeni papierosy i poczęstował go papierosem, a on mówi, w Wielkim Poście nie palę. Myślę, że to jest fajny humor, który pokazuje, można nie palić w Wielkim Poście, ale zabijać drugiego człowieka. I my czasem tak postępujemy. Czegoś nie robimy w Wielkim Poście, ale złościmy się, krzyczymy, obrażamy drugiego człowieka. Nie, tak nie można. Jeżeli z czegoś rezygnujemy, to też po to, żeby mieć siłę, nie obrażać drugiego człowieka. Dzisiejsza Ewangelia po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali, dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą. Jezus im rzekł, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki oblubieniec jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im oblubieńca, a wtedy będą pościć. Bardzo ważne pytanie, które stawia Jezus, nie tylko Jezusowi stawia, ale On im stawia. Czy rozumiecie sens postu? Czy pościć, żeby pościć, czy pościć jako tęsknota za Panem? Jeżeli Pan jest z nimi, dlaczego mają pościć? Ale jak nie będzie Pana, będą pościć. Czyli post jest tęsknotą, jest Jakimś brakiem obecności Pana Boga w moim życiu, jakimś niedoskonałością relacji z Panem Bogiem. Czyli post nie jest po to, żeby prężyć muskuły, żeby pokazać, jak jestem silny, żeby się ćwiczyć, żeby pokazać swoją siłę i swoje możliwości. Nie poszczę po to, żeby się odchudzać, nie poszczę po to, żeby coś komuś udowodnić, ale poszczę, żeby znaleźć Jezusa, żeby spotkać się z Nim. I ciągle gdzieś w tych Ewangeliach, w tych czytaniach, Środa Popielcowa, wczoraj i dzisiaj, ciągle nam ta myśl wraca, że chodzi o Jezusa, chodzi o Boga, chodzi o obecność Pana Boga w moim sercu, chodzi o naprawienie relacji z Panem Bogiem, chodzi o jakieś przeżywanie życia i bycie z Nim i później dojścia do tego, żeby już w całą wieczność być z Bogiem. I to jest post, to jest sens postu. Sens postu jest to, żeby być z Bogiem. To jest rzeczywistość wiary, a nie tylko jakiegoś ćwiczenia, jakiejś pracy nad sobą, jakiegoś odchudzania się. I na ten post, żeby był piękny, żeby był dobry, żeby był sensowny, żeby był głęboki, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam dziś na Drogę Krzyżową, piątek Wielkiego Postu. To jest bardzo ważny dzień, szczególny dzień w czasie Wielkiego Postu, każdy piątek i zwłaszcza w tym dniu staramy się być z Jezusem na Jego drodze krzyżowej. Zapraszam, zachęcam. Z Panem Bogiem.